Cześć! Dzisiaj w webinarze z cyklu Planowania nauki języków wersja w nauki na cały etat, czyli plan Olgi na niemiecki w dążeniu do poziomu B2. Okay. Olga już mieszka w Niemczech, zdała certyfikat na poziomie B1 i aktualnie przygotowuje się do Goethe Zertifikat na poziomie B2. Okay. Więc dzisiaj o takim planie na maksa, gdy mamy do wykorzystania właściwie cały wolny dzień. Okay. Więc z tego powodu po prostu Olga ma tak mniej więcej 30-35 godzin, 40 godzin tygodniowo na naukę, bo po prostu potrzebuje go do pracy. Olga już mieszka, tak jak powiedziałam, już mieszka w Niemczech, czyli tym niemieckim może się otoczyć, ale też nie znajdzie pracy, jeśli po prostu nie będzie znała niemieckiego. Wiadomo, że w przypadku tak wielu godzin możliwą przeszkodą jest po prostu zmęczenie nauką, czyli taki efekt, że absolutnie ja już mam dość i nie chce mi się dalej. Także to będzie jedno z tych największych zagrożeń. Oprócz tego wiadomo, jakaś choroba. Mamy taką porę roku, że nigdy nie wiadomo, co się trafi i jak to będzie wyglądać. Oprócz tego Olga regularnie jeździ do Polski, do rodziny. Ma takie wyjazdy dość spontaniczne, można powiedzieć, niezaplanowane wcześniej, nieuzależnione też od niej, czyli nie wiadomo na jak długo, ani dokładnie kiedy i czasami dowiaduje się o tym tak dość na ostatnią chwilę. Czyli te wyjazdy do Polski też mogą być utrudnieniem, no bo to jest dużo czasu spędzonego w samochodzie. Olga jeździ z Hamburga samochodem, więc to jest naprawdę kilka dobrych godzin, gdzie ciężko jest cokolwiek zrobić, no bo wiadomo, w samochodzie mamy trudne warunki, oprócz słuchania, ale ileż można słuchać. No i podczas pobytu w Polsce też nie bardzo, no bo w końcu po coś tutaj przyjeżdża, czyli rodzina, znajomi i tak dalej. Oprócz tego, skoro mamy tak wiele godzin, no to zdecydowanie jakieś problemy z organizacją tego wszystkiego, czyli dobrze trzeba mieć plan, bo inaczej łatwo jest się po prostu pogubić z tym, tak? Jak mamy za dużo godzin dostępnych, to też ciężko jest się zabrać, no bo w końcu jeszcze mam czas, jeszcze zdążę. Olga lubi się uczyć rano z lektorem, kiedy ma jeszcze świeżą głowę, a w ciągu dnia uczy się sama, tak po trochu tu, po trochu tam, wiadomo. No i wiadomo, standardowo spokój, cisza i wsparcie lektora, czyli to, w jaki sposób lektor ją prowadzi, przez to, co ona musi poznać do egzaminu B2. Okay. To, co jest ważne, to to, że Olga ma zajęcia z lektorem Niemcem, czyli tutaj nie ma żadnej innej opcji na to, żeby przejść na polski, na inny język.
Jest to lektor, który jest faktycznie lektorem, który jest egzaminatorem do egzaminu Goethe Zertifikat B2, czyli dokładnie wie, czego Olga potrzebuje. Czyli to nie są tylko i wyłącznie konwersacje. Czyli jak bierzecie zajęcia z native'em, to też trzeba to wziąć pod uwagę, czy ten native jest faktycznie wykwalifikowaną osobą, czy po prostu chcecie sobie z kimś pogadać, nie? Bo wtedy to nie ma znaczenia, jak tylko chcecie mieć konwersację. Bo takim długoterminowym celem właśnie jest ten certyfikat. No i krótkoterminowym na te 3 miesiące to są 24 zajęcia z lektorem, bo Olga ma zajęcia 2 razy w tygodniu. I oprócz tego oczywiście regularne odrabianie prac domowych na te zajęcia. I tak jak mi Olga mówiła, czasami tych prac domowych jest naprawdę dużo i zajmują one kilkanaście godzin, bo to zależy od tygodnia. Oprócz tego Olga oczywiście uczy się samodzielnie, ma zestawy próbnych testów, które przerabia. Czasami dostaje je od lektora, czasami ma swoje albo gdzieś z internetu. Znajduje jakieś darmowe materiały dostępne do tego, bo jeśli chodzi o niemiecki, to jest dość dużo darmowych materiałów i jednym z nich jest kurs online, który też mamy dostępny za free. To jest VHS Learn Portal i tam Olga stwierdziła, że chciałaby przerobić w ciągu tych 12 tygodni 12 lekcji z kursu. Czyli jak widzicie, mamy tego całkiem sporo, chociaż wydaje się, że wcale nie. Ale każde te zajęcia generują bardzo dużo dodatkowej pracy własnej i dlatego właśnie mamy tutaj dość dużo obciążenia, ale też dużo możliwości czasowe w przypadku Olgi. Więc jakie są te typowe zadania do wykonania z tygodnia na tydzień? No mamy te 2 zajęcia z lektorem tygodniowo, czyli 2 spotkania. Oprócz tego Olga musi odrobić wszystkie swoje prace domowe, które dostaje i z tego, co pamiętam, Olga powiedziała, że ma zajęcia we wtorki i w czwartki, czyli ma cały jeden dzień, <laughs> półtora dnia powiedzmy, na odrobienie tych pracy domowej z wtorku na czwartek, więc trzeba się trochę streszczać. No a później często w ten weekend coś wypada, czyli mamy właściwie czwartek, piątek, poniedziałek, żeby się wyrobić na kolejne zajęcia. Oprócz tego Olga miała problem z nauką słówek, bo po prostu czuła, że ma ich nadmiar, tak? Nie wiedziała, w jaki sposób zrobić sobie jakąś ich bazę, tak żeby jej się nie powtarzały, tak żeby to wszystko było odpowiednio uporządkowane. Korzystała z różnych materiałów, przez to te słówka też były różnorodne i było ich po prostu masa, było ich po prostu bardzo dużo. Więc początkowo Olga spisywała wszystkie je w zeszycie, ale po jakimś czasie sama zauważyła, że no, te słówka zaczynają się powtarzać, no i to nie jest najlepszy sposób, bo ciężko jest do nich trafić, no i co z tego, że zapiszę w zeszycie, zapiszę sobie w jakimś słowniczku swoim, skoro i tak się ich nie nauczę w ten sposób. Więc rozmawiałyśmy o tym, w jaki sposób może zrobić tą swoją bazę. Rozmawiałyśmy o różnych typach fiszek, o różnych typach programów. Rozmawiałyśmy o Quizlecie, o Memrise i o Anki między innymi. I Olga zdecydowała się wypróbować Anki, także będzie stawiać swoje pierwsze kroki z tym programem w ciągu tych 12 tygodni, bo stwierdziła, że to może się okazać dla niej dobrym rozwiązaniem, także będzie testować. Oczywiście, jeśli się okaże, że to nie będzie dla niej komfortowe rozwiązanie, no to będzie próbować dalej i spróbujemy wspólnie znaleźć jakąś inną opcję dla niej. Oprócz tego, ponieważ Olga się przygotowuje do egzaminu, no to cały czas będzie robić te próbne testy, które ma zadawane przez lektora i które gdzieś znajdzie samodzielnie. No i mamy tą jedną lekcję z kursu online tygodniowo. To się wydaje mało, ale jak rozmawiałam z Olgą, to powiedziała, że ta jedna lekcja na kursie to jest naprawdę dość wypasiona. Wszystkie te lekcje są bardzo objętościowo bogate, można powiedzieć, i naprawdę zawierają bardzo dużo jakichś podsekcji, bardzo dużo materiałów. Także nawet ta jedna lekcja tygodniowo może się okazać zbyt dużym zadaniem. Także tutaj jest możliwość ewentualnie zmniejszenia tego w ciągu naszej współpracy. Ale mamy to minimum tutaj, czyli 2 zajęcia z lektorem tygodniowo, czyli tego na pewno Olga nie będzie odwoływać, nie będzie przegapiać. I te prace domowe najlepiej jak potrafi, najwięcej jak potrafi. I tutaj mamy bardzo fajny przykład nauki własnej, ale tak jakby pod okiem osoby, która jest profesjonalistą. Tak? Czyli mamy konkretnie lektora, który ma jakiś ułożony plan, ale oprócz tego trzeba ten plan jeszcze zrealizować samodzielnie, bo lektor przedstawi temat, omówi temat, zada pracę domową, no ale słówek się nie nauczy, więc to jest ten problem. Oprócz tego jeszcze trzeba to jakoś wdrożyć i nie da się tego zrobić nawet w przypadku 2 zajęć tygodniowo. Tak? Czyli nawet jak mamy te 120 minut w tygodniu, czyli 2 godziny w tygodniu, czy nawet jeśli to są 3 godziny w tygodniu, no to lektor nie jest w stanie tego wszystkiego zrobić, tak? Trzeba zrobić to samodzielnie i po prostu ćwiczyć, wdrażać, powtarzać, utrwalać i aktywować to słownictwo i tą gramatykę poznawaną. Nie? Więc tutaj troszeczkę z innej strony niż w przypadku planu Agnieszki, która była całkowicie niezależna. Tutaj mamy plan uzależniony od profesjonalisty. Mimo wszystko trzeba trochę pomyśleć samodzielnie, jak to zrobić, żeby to wszystko po prostu miało sens. Nie?
Czyli tak w skrócie ten plan nauki Olgi możemy podzielić na trzy rzeczy. Czyli mamy zajęcia z lektorem, mamy ten kurs online i mamy to słownictwo, które będzie wynikało z zajęć z lektorem i z kursu. No i ze wszystkich dodatkowych materiałów, czy ogólnie z życia takiego codziennego po prostu, tak, w Niemczech. Czyli w przypadku zajęć z lektorem zdecydowanie mamy tutaj nieprzekładalny termin zakończenia, no bo konkretny termin wykonania pracy domowej jest ustalany z góry przez lektora. Czyli albo jest to na ten najbliższe zajęcia, na następne zajęcia. Tutaj wiadomo, że to zależy od zadania i tutaj Olga ustala to indywidualnie. Ja tutaj wpisałam, że to są zadania tygodniowe, no bo mniej więcej zapewne tak to będzie wyglądać. Więcej tych zadań na pewno będzie miało dłuższy termin niż 2 dni, chyba że będą one po prostu krótkie. Ale zdecydowanie mamy nieprzekładalny termin zakończenia, bo trzeba się wyrobić do następnego spotkania, do konkretnego spotkania, tak, z danym materiałem. W przypadku kursu online mamy ten sposób, gdzie jest milion rzeczy na głowie, czyli nie mamy konkretnej daty wykonania, czyli kiedy to trzeba zrobić, tylko ile mniej więcej chciałoby się zrealizować w danym tygodniu. Czyli mamy ten plan minimum plus to, co byłoby fajnie, jakby się udało. Czyli ten kurs online nie jest tutaj priorytetem, jest takim dodatkiem, można powiedzieć, ale mimo wszystko jest na niego kładziony nacisk, tak? Bo staramy się, żeby te zadania tygodniowe jednak były realizowane, a nie tylko odkładane z tygodnia na tydzień, bo wtedy po prostu tkwimy w miejscu, nie? Nie ma postępu. Następnie mamy słownictwo. No i w nauce słownictwa lecimy metodą codziennego postępu, czyli tak codziennie po trochu i monitorowanie postępów. To jest bardzo ważne, bo bardzo często w przypadku słownictwa, jeśli się uczymy bez jakiegokolwiek wsparcia algorytmów, tylko na przykład jest to jakiś zeszyt, gdzie zapisujemy słówka, albo robimy sobie jakieś listy własne, robimy sobie jakieś, nie wiem, mapy myśli, robimy sobie jakieś bazy, tego typu rzeczy, no to bardzo często mamy problem z monitorowaniem postępów, czyli okej, zrobimy sobie tą bazę swoją, mamy gdzieś to wszystko spisane i to tak po prostu leży i czekamy, aż magicznie wejdzie nam do głowy. A tak to niestety się nie uda. Więc za pomocą różnych innych programów albo samodzielnie za pomocą chociażby regularnych testów jesteśmy w stanie sprawdzić swoje postępy. Tutaj Olga się zdecydowała na Anki, czyli mamy codziennie po trochu, bo trochę będzie tych nowych słówek i trochę będzie, i oczywiście powtórki wszystkich tych poprzednich. Ile będzie tych nowych słówek dziennie? No to zależy od nakładu, od tego, ile Olga da radę po prostu.
żeby udźwignąć, można powiedzieć. Więc tutaj to dużo zależy od po prostu nakładu, możliwego nakładu pracy. Jeśli chodzi o Anki, to tam domyślnie w każdej talii jest 20 nowych słówek dziennie, więc to jest dobrze sobie zmniejszyć, jeśli mamy większą liczbę talii. Jeśli jest to jedna talia i jeśli to są nie całkiem nowe słówka, no to 20 dziennie jest ok. Jeśli są to słówka, które są absolutnie nowe, albo tych talii jest więcej, czyli wtedy dla każdej talii jest 20, czyli powiedzmy mamy 5 talii, już mamy 100 słówek dziennie, to to jest zdecydowanie za dużo, bo one się bardzo szybko nawarstwiają. Okay? Czyli mamy codziennie po trochu i ważna rzecz, czyli monitorowanie postępów. A co do monitorowania postępów, to jak to będziemy robić tak konkretnie? No jeśli chodzi o zajęcia, no to Olga zdecydowanie ma tutaj prostą rzecz. Przede wszystkim ile tych godzin już było, ile było już spotkań, tak? I potem z pracą domową też dość łatwo można ocenić, czy była zrobiona, czy nie. No bo albo się udało, albo coś nie zostało wykonane i wtedy kontroluje to też lektor, czyli mamy dodatkową motywację, no bo wtedy trzeba się wytłumaczyć, dlaczego nie, co nie wyszło i kiedy będzie to jednak zrobione. I w systemie dziennym oczywiście cały czas są to powtórki i nowe słówka w Anki. Wrzuciłam to w temat zajęć, no bo większość tych słów, które Olga będzie poznawała i będzie sobie dodawała do Anki, zapewne będzie związane z zajęciami i z tymi materiałami dostarczonymi przez lektora. Oprócz tego był ten jeszcze kurs online, gdzie mieliśmy te 12 lekcji, więc tutaj dobrym pytaniem jest po prostu, w jakim tempie udaje się te lekcje przerobić. Bo tak jak wspominałam, te lekcje są dość wypasione i bogate, więc w jakim tempie udaje się po prostu przez nie przejść, tak? Czyli czy ta jedna lekcja tygodniowo jest realistyczna, czy to tempo jest za duże. Bo też trzeba pamiętać, że nie wystarczy po prostu przeklikać, jeśli to jest kurs online, przeklikać tego wszystkiego, ale trzeba też to zrozumieć, zapamiętać i utrwalić. Więc czasami lepiej jest zwolnić, niż lecieć jak najszybciej, no bo tak było w planie. Nie? Czasami lepiej jest po prostu zmniejszyć to, żeby dało się to wszystko zrozumieć i przyswoić, a nie tylko po prostu odhaczyć w programie, że zostało to zrobione. Czyli kontrolujemy, w jakim tempie i ile tych jednostek udaje się zrobić po prostu. No i oczywiście nie zapominamy, że Olga cały czas dąży do egzaminu, czyli tutaj należy cały czas mieć to gdzieś z tyłu głowy, że okej, jak tam wyniki z tego egzaminu, jakie są próbne testy, czy ta tendencja jest rosnąca, czy coś się zmienia, czy mam ciągle z czymś, z jakąś częścią większy problem, czy któraś część jest wyjątkowo prosta, na czym się tutaj skupić i W ten sposób eliminujemy po prostu problemy. Tak? Czyli szukamy tych sprawności, czy tych elementów, które są najtrudniejsze, najbardziej skomplikowane i sprawiają najwięcej kłopotów. I to się sprawdza w przypadku każdego egzaminu. Nieważne, czy jest to egzamin z niemieckiego, z angielskiego, czy z hiszpańskiego na przykład. Tak? Tutaj po prostu cały czas mamy te próbne testy, sprawdzamy tendencje, czy coś nam rośnie, czy się utrzymuje na tym samym poziomie, a jeśli coś nie działa tak, jak powinno, no to trzeba tutaj wprowadzić jakiś plan naprawczy, zastanowić się, co nie działa, dlaczego i jak to poprawić. Nie? Czyli mamy taki plan naprawdę dość wypasiony, nauka na pełen etat, można powiedzieć, bo mamy no spokojnie te 30 godzin w tygodniu i na dodatek nauka pod egzamin, taka nie do końca samodzielna, bo mamy wsparcie lektora, czyli takie inne zupełnie podejście do tego, które omawiałam wcześniej. Okay. A na kolejnych webinarach będę omawiać kolejne uczestniczki mojego mentoringu językowego, naszych spotkań motywacyjnych, czyli na kolejnych trzech <laughs> webinarach będą kolejne trzy uczestniczki. Będziemy mieli jeszcze szwedzki, włoski i kolejny pomysł na angielski. Później mamy sesję Q&A, czyli pytania i odpowiedzi na żywo. Następnie znowu trzy nagrane wcześniej webinary jeden na temat nauki ekspresowej, kolejny nauki pod certyfikat i kolejny na temat nauki kilku języków jednocześnie. Później dwa ostatnie webinary w tym roku to są te webinary na żywo, czyli 20 grudnia mamy podsumowanie tych planów uczestniczek i mojego, a 27 sesja Q&A zaraz przed Nowym Rokiem, czyli wszystkie pytania dotyczące postanowień noworocznych i planów na nowy rok będą tam pasowały wszystkie te pytania. A jeśli macie jakieś pytania co do Olgi, co do planu, co do swojej sytuacji, dawajcie znać, będę na wszystkie odpowiadać jak najbardziej, a być może nawet nagram dla Was jakiś kolejny film na ten temat. Także wielkie dzięki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!